Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MafiaSolec i bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. I tak, powróciła gra, którą bardzo chcieliście, czyli Wreckfest. Wreckfest trójeczkę, jest ze mną Tanas, jest ze mną Adaś.
Dzień dobry.
Też witam.
I może od czasu do czasu, jak się kiedy uda, to i będzie z nami Bronek. Wszystko to zależy od tego po prostu, że wiecie, najczęściej my w trójkę nagrywamy, jak nie ma Bronka tego Wreckfesta, więc wiecie, gdzieś tam jak nie ma Adasia nagrywamy Foresta, jak nie ma Bronka nagrywamy Wreckfesta. Dobrze się to nawet fajnie rymuje. Dzisiaj prawdopodobnie macie dwa odcineczki. No i jak widzicie, zaczynamy z tego, co wy najbardziej chcecie, czyli totalną, totalną rozpierduchę po całości. Więc to będzie naprawdę dobrze
Nie posunuj.
Nie.
wyglądało, oby tak. Więc będziemy sobie cisnąć. O cię babka.
Ale dostał strzała.
Rura.
Jo, a tam pierdoliłeś na mnie, że się resetuje?
No i dobrze!
No.
I bardzo dobrze. Ja biorę ciebie przykład.
Ja tak właśnie czekałem.
Specjalnie ci to zrobiłem.
No tak, no ale to wtedy nie pierdol na mnie, że się resetuje.
Identycznie. No dobrze.
Fajnie.
<laughs>
Jeszcze więcej się resetujcie.
<laughs>
Ja wziąłem przykład z poprzedniego odcinka, więc...
Dlatego każdy o Jezus, każdy się zawsze resetował, więc... O, tak baby.
A S, A, S, B, D.
O Jezus Maria, Diablo, co się stało? Ja cię kręcę, czekaj ta. Najgorsze jest to, że mi się resetowanie trochę zagina.
Szkoda.
Dobra, nie jest źle.
O, ale mu przydupcył tam. Na razie.
Pozdrów, Jadzie.
O! Patrz, się nie rozwalił, no.
Może dwa zniszczenia mam już.
Masz dwa zniszczenia do końca, czy co?
Nie, już rozwalił dwóch.
Zniszczyłem dwóch. My w trójkę zostaliśmy?
Nie, jeszcze tu są.
Nie, jeszcze tam jeden. Chyba został. Też obcy.
Ja pierdzielę.
Mogę nawrócić. O, ale... O mój Jezus. Idź! O kur...
Za duża prędkość była niestety. O Jezus.
Na bok.
Uda mi się, uda mi się. Patrz, jak zahamował! Ja pierdzielę, szok.
Dobra, trochę mu zabrałem. Kurde, no jest...
No kurde. Ile ci zabrał do nas?
10.
A mi 9. Czyli podobnie.
Ty dziadu!
O, dostał strzałka.
Jest, trafił.
Idź!
Wiedziałem, że któryś tutaj jest.
Ue. <laughs> Trzy resetowania.
No.
O, gościu wreszcie się za nas wziął.
Bo wiesz, zaczęło być coraz mniej, no nie, nam punktów.
Jobany!
<laughs> O ja.
Skubaniec dobrze się trzyma.
Trzyma, trzyma się.
Już nie.
Obydwoje żeśmy mu wjechali na ambicje.
O Jezu.
Cześć. Ja
<laughs> Dzięki.
Czemu nie wjechałeś?
chciałem na boczek, ale nie udało się.
Zablokowałeś mnie. No ja
No ja, chłopie, tak samo wcześniej.
Nie wierzę.
<laughs> Ej, ale można takie rzeczy wyłączyć, czy nie?
Boże, zobaczcie moją kabarynę. Ej, moja kabaryna w ogóle nie istnieje.
Co?
Można takie rzeczy wyłączyć jak resetowanie?
Tak.
To można by było tak zrobić.
No to...
Do każdego po odcinku i tyle.
Idź.
Aha, to Bolek już... Is dead?
Nie. <laughs> Kurwa.
To i... Pierdolcie się.
<laughs>
Ale specjalnie wyczekam go.
Aj, nie zdążyłem się zresetować.
Kurwa.
To nas wygra, bo ile masz na nas życia?
<laughs> Nie, no to była masakra akurat pod tym względem.
29.
O, no to wygrasz, tak.
Na arenę do rozwalania to jest niepojęte, nie? Bo to możesz klikać non-stopper.
Ale ja tak fajnie widzę na mapce, jak to nas zapierdziela, co nie? A, zahamuję, elo.
Ja chciałem, ale...
Rozjebie ci łazienkę!
O Boże, jak wpadł.
<laughs>
Dobra, gitara siema. No Tanas ładnie, tu zasłużył na wygraną spokojnie, także gitara siema.
Ale wiedziałem, że ja miałem dwa. Ja miałem dwa tylko życia, więc...
Przy zniszczenia.
O, ale co to był za przedziwny odcinek, nie? Dajcie spokój.
O, osiągnięta do kampera.
O, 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 o!
Czy bierzemy lodziarę?
Prawie level, jest chyba level, drodzy państwo.
Okej. Opcje serwera.
Jest levelek, jest levelek, jest dobrze. Teraz poprosiłbym o jakiś...
Wyścig.
Wyjść. O kurde, dobry tor.
Fajny.
Dobry tor, poproszę 3 okrążenia.
Trzy okrążenia są załączone.
Dobra, co my bierzemy, panowie?
Gremlin? Killer Bee?
Lepiej coś, co będzie kapora paliło, Starbit za szybki. Kurde.
A my jechaliśmy w końcu tym...
Kramer?
Boomer. Dawajcie
Garbim
Boomer.
boomera.
jechaliśmy w końcu?
Tak.
Ta, coś z tym garbiem tam wtedy było nie alo.
Gorbim było.
Albo Killer Bee, albo Boomer, ale Boomer chyba będzie fajny.
Boomer.
Mamy jednego gościa, co jest Speedbeardem, ale to on się pewnie rozwali gdzieś na bandach.
Boomer może być, no.
No to tam na luzie.
Bo on będzie gdzieś zapierniczał, więc spoko.
Nice.
A tak to mamy i C, i B, więc luźna guma. No to będzie dobry wyścig.
Taksówka przede mną.
Taksi.
Taksi cichy.
<laughs>
Oj, to jest wyścig, a nie. <laughs> Wiedziałem.
O ja
O Boże, co tu się wydarzyło?
Wiedziałem.
Kogo wyrzuciło?
Ale jak żeście się przycisnęli przez to?
To Adama wyrzuciło? Nie.
Nie, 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 ja zahamowałem. Kogoś innego tam.
O ja pierdo.
<laughs> Jak się zatrzymałem na samym
Ja. Boże, gościu to tym speedbeardem robi, chłopie.
Tak.
Gościu drifty robi, nie?
Ole by mnie ściągnął gość.
No kurde, masakra!
<laughs> Ja kur...
Chłopie, głowę mi zmiażdżyło już, jak ja wyglądam w ogóle w tym aucie.
Jak mi zatrzymał. <laughs> Gorszy, że mi zatrzymał mnie teraz.
Dlatego ja sobie w zakrętach zwalniam, porąbane.
Nie mogę ogarnąć tych zakrętów, ty. Zawsze na swoich odcinkach człowiek najgorzej gra, bo chce coś poodwalać, a tu dupa.
Najgorsze są te mury, które naprawdę mega blokują.
Powiedz, ja driftuję teraz.
Masakra.
Ja nie wiem, gdzie mam tego.
Nie mam przedniego koła już.
Ale drift.
Dobra, tu mam, okej. Bo wiecie, dawno nie grałem, ludzie. U chłopaków przejechałem dwa wyścigi, już wiedziałem co i jak. Teraz żeśmy 2 dni znowu przerwę mieli i znowu. No ale chłopaki słabo, trzeba byłoby im wybrać, żeby na A byli.
Tanas?
Łup, łup.
Ale oni sami z sobą mają takie problemy, bo nie są też najlepsi, co nie?
Dobra, u mnie skrętność już nie działa, można tak śmiało powiedzieć.
Nie też.
Aha, no nie ma się co dziwić, jak przednią ośkę mam...
Przednie koło to mi tak lata, że...
Różnicę pomiędzy lewym a prawym kołem to metr do tyłu jedno.
Cześć, że cały samochód dalej?
No i ono, wiesz, gdyby nie to jak Adam wleciał na bandzie tutaj, to wtedy tak by było.
No ale wiesz, no ty wyfruwałeś jak dzik.
No ja niestety z takim autem będę miał ciężko cię dogonić.
Nie, jak Tanas nie popełni błędu, to wygram, to jest istota, co nie?
Co ty doganiasz mnie? Ja w zakrętach zwalniam.
No niestety ja muszę jeszcze bardziej zwalniać, bo jak z tymi kołami ja tak, nie mam amortyzacji i mam problem z hamulcami.
Każdy z nas.
Bo już dzwonią człowieku jak sanie u renifera. Dobra, lekkie przytulenie nie szkodzi, akurat głowę mi trochę odgięło w drugą stronę. Dobra, zjebałem ten zakręt.
A ja też przetarłem, ajajaj.
Co? Nie, doganiasz mnie cały czas.
Szkoda, bo...
Przytarłeś? Nie, ale tą bandę pierwszą.
Przetarłem. Tak, tak, za bardzo właśnie.
O, teraz za szeroko. Ja pier...
O jest.
Dej spokój, masakra. Ale kurde, trzeba lepszych botów ustawić.
Od bandy do bandy się
Bo ogólnie słabo im idzie.
Ogólnie dobry wyścig mamy my jako trójka, bo żaden z nas mega nie odjechał.
Ale wie, to jest Wreckfest, kurde, tu nie chodzi o wyścig, tu chodzi właśnie o tą rozwalankę całą.
Tak, no ale jeżeli wiesz, chcesz robić wyścig, to z rozwalanką na ulicznym torze będzie ciężko, co nie? Oni musieli być najlepsi z najlepszych botów ustawieni i wtedy tam masz szansę, co nie?
Ale straciłem sekundę.
Bo też nie wiadomo, jaka jest ustawiona różnica.
A Tanas na 4 odjechał.
Rura.
Dobra, trochę się zbliżam, ale to z tego.
<laughs> Jak
Proszę bardzo. Siara.
Poszedł bokiem.
poszedł.
No ja pewnie się...
Uszkodzenie zawieszenia.
No. Ja gdzieś czułem, że muszę tu dohamować, ale też nie mogę za długo, bo za dupie mi ktoś siedzi.
Kurde, dogoniłem cię na sekundę znowu i znowu musiałem uciekać, więc...
Ajej, pierwsze wolnięcie, nie?
Ja nie mogę tego zakrętu ogarnąć, chyba przez to, że mam to zawieszenie zrypane. No nie, no dobra.
Ło.
Jebał pies to.
Jestem w szoku, jak płynna gra jest, nie?
Halo?
To jest takie, no.
Czekałem właśnie, ale mówię, kurde.
<laughs> Chciałeś rozwalankę, to mamy.
Mówię ten, ogarnę, nie? Bo widziałem, że chciałem zwolnić i do bandy się przytulić.
Ale jak szybko cię doganiałem, ja byłem w szoku.
No bo ja uderzyłem i zwolniłem strasznie.
Rura.
Nie no, ciężko z tym autem.
Pana coś nie dogonię. A, to już jest koniec. To nie, to tak jest.
Jo, to już ostatnie okrążenie, ale boty... Tragedia, nie? Nic nie pojechały. Trzeba ustawić boty na pewno jakiś cięższy ten.
No. Chyba wyższy poziom trzeba. No bo to już jest zakręt chyba na prostą, co? Ja.
PS.
Nie, tutaj nie mówię.
Czyli ogólnie dwa wyścigi, można czy inaczej, dwie mapy z rzędu, Tanas, ja i kolega.
Skrętność, skrętność, tragedia tutaj była. O, ja cię kręcę, jak to wygląda.
Ja się dupa między sobą. O Boże, jak wjebałem poleciał.
Boże, Adam najlepszy czas wykręcił.
O!
Serio?
Ja
No.
O pozdro.
pierniczę. 1,24, o kurde.
No chyba to przedostatnie okrążenie, bo wtedy dogoniłem trochę.
Weź teraz jak możesz.
Nie popełniłem błędu.
Możesz klasę ustawić botom?
Zaraz zobaczymy, co to jest.
O!
Fajne, ale żeby byli A.
Zajebisty.
Żeby byli na A lub max B, maksymalnie B.
Nie no, tak było tam gdzieś ustawienie.
Zaraz zobaczymy.
Najlepiej, żeby byli ciężcy i gitara siema.
Nie, ogólnie trzeba im ustawić, żeby boty były...
A nie dałoby rady włożyć?
Poziom trudności botów po prostu. Bo oni jadą nawet na C, ale oni są słabi.
Tak, i żeby byli agresywni. Mega agresywni też.
A my musimy zmienić wtedy też auta.
Czekaj.
Poziom trudności, tu jest jakiś, ale to jest...
No dałeś, ale
A, dobra, jest, widzę już.
Aha, ja sobie ten tutaj częściowe pełne ABS, skrzynia biegów, no tutaj mam spoko.
dałeś maksymalnie C, że my też nie możemy lepszych niż C.
Dobra, to ustawię ten, ale tutaj. Teraz będziemy mieli no, dokończę.
No i o dobrze, i o to chodzi. Właśnie, no musimy, wiecie, tego ludzie w Wreckfesta ogarnąć, bo tu nie chodzi o te wyścigi, dlatego też może zrobimy po jednym odcinku tak, a później wyłączymy to całe resetowanie się, że właśnie była ta trudność, nie?
Czekaj.
W graniu w Wreckfesta, no bo kurde, pamiętam kiedyś, żeśmy się ścigali.
Dobra. <laughs> Patera.
No i gitara.
To czym jedziemy w ogóle?
Ścigaliśmy się na odcinkach, to wy powiedzieliście, że nie o to na tym polega.
Ogólnie Rammer.
Rammer?
Może Hammerhead?
Ja albo Hammerhead, no.
Albo nie, Hammerhead, Hammerhead, Hammerhead. Hammerhead kozak tutaj.
Teraz mam przekichane, nie?
Dałeś jaki poziom trudności?
No i dobrze. No i o to chodzi. Ja
Słucham?
Najlepszy?
mówię.
No.
O to przegramy. Nic nie zrobimy. Oni najgorsze, że na chyba najlepszym, to oni znowu nam tak odjadą, że my chyba też nic nie zrobimy.
Ekspert.
No dobra, no to właśnie chodzi we Wreckfestie, to nie jest jakiś kurwa Need for Speed.
Ale nie, o to chodzi, że my nawet z nimi nie pogramy sobie, jeżeli oni nam odjadą, co nie? Bo oni
Zobaczymy
Zobaczymy.
sami się będą bić.
najwyżej jeszcze.
To będziemy my z tyłu i będziemy ich gonić przynajmniej.
Tak mi się zdaje, że my już mieliśmy z tym kiedyś problem.
Boże, gościu za mną jaką ma furę, to jest niepojęte.
Zaraz sprawdzimy. Mega to sprawdzimy.
Bo jak będziesz jeździł, to na pewno będziesz na końcu.
No to się nie ma co dziwić.
<laughs> Boże, jak bokiem poszedł, widziałeś to?
O Boże, jak go wykręciło kogoś.
O kur...
A zapomniałem, że to jest ten uskok.
Oj. Jak mnie wykręciło.
Sorry. Ale spadłem na ciebie.
Tak, gitara z jednej strony dobrze. Z tyłu będzie się przynajmniej ludzie coś działo więcej.
To waliza.
Bomba na banie.
To jest dobre, że one tak zapierdzielają. Ten jakie ma auto fajne.
Ty turbo.
To NASCARa jakby.
Jak mi przydupcył.
No i to jest w Wreckfest moim zdaniem.
Może chłop za bandę wypadł. Ładnie.
Ja pierdzielę, ledwo ogarnąłem.
Oni coś tam robią?
No, za bolkiem już są i go dupnęli.
No ja jeszcze widzę na mapce, że ładnie zapierdzielają.
Masakra. No na zakrętach trzeba uważać.
No dobrze.
Dobra, jedziesz tym Willsem.
Jak mi przydupcył.
On mi powinien dobrze zapierniczać.
O, Wilson zapierdziela.
Idzie, idzie chłopie, tylko śruby lecą za nim, nie? A, trzy okrążenia dałeś.
No.
Szkoda.
Znaczy wiesz co, to i tak jest, to długościowo jest taka sama mapa jak tamta.
Czyli tak smutno, no?
Tam 20 sekund może różnica tylko.
No jo, ale tu by jakoś, nie wiem, tak kilka okrążeń chyba by lepszą robotę zrobiło. Ale dobra, tam jedną z tych ósemek se możemy włączyć. Bo na tych ósemkach dać z taką trudnością boty na 8 okrążeń, to przecież będzie
Jak zajdę to...
O Boże, to będzie sieka.
taka sielanka, że szok.
Oni tam już nawet na zakrętach już będą nas niszczyć.
No i o to chodzi właśnie. Bo ja mówię, od razu całkiem inaczej się jedzie.
Oni będą wyczekiwać na nas wręcz.
O kur...
Pewnie bokiem byłeś pomiędzy jednym a drugim.
A.
No to ja tak miałem przy pierwszym wyścigu.
Ja, bo jechałem za tobą przecież.
Boże, serio, sypią się tylko śrubki, nic więcej.
Ale jak Adam już odjechał na początek, to już
Tak, to już jest git. Ale ładnie, żeś tam dojechał teraz.
w zakręcie teraz.
No ja zakręt daleko poszedłem strasznie.
Dobrze, dobrze, dobrze zakręciłem, no.
Nie, dobre auto na taką mapę, dobra, ale Willis kurna mnie dojedzie, co nie?
Ajajaj, za szeroko.
Myślę, że jeszcze z parę, jakby były z dwa okrążenia, by mnie dojechał. Może, że teraz popełnię jakiś błąd, to mnie dojedzie, ale...
No już jest dosyć blisko za tobą.
No jest, sekundę za mną.
O Jezus.
Półtorej w gorszym momencie.
Dobra, udało mi się ten zakręt. Mówię, jak mnie tu porobisz, to już będę miał koniec lipę później.
No jakbym cię pchnął, to bym cię miał, ale ja nie jestem taki jak Adam, żeby wypchnął.
<laughs> To ma być Wreckfest, no.
No jest. To jest Wreckfest, trzeba się bawić.
Okej.
To mówię, to jest Wreckfest, to tu musi być, coś tu musi się dziać.
Dlatego od razu dzisiaj mówię na pełnej wjeżdżam. To nie wyścigi, jedziemy na pełnej. Tylko jest możliwość, trzeba sobie uprzykrzać życie.
O kur...
Dobra, teraz zrobiłem to samo, co ty w poprzednim, czyli wyhamowałem ten zakręt. Dobra, gitara. Dojedziemy na tym drugim spokojnie. I no, bo żeśmy byli z tyłu za botami.
O, Willis chyba najlepszy, ja.
Fajny tor, ogólnie bardzo fajnie grafika zrobiona na tym torze. Willis, najlepsze okrążenie, ale to się nie ma co dziwić, bo auto mu się naprawdę zbierało konkretnie.
Bo on miał najlepsze auto, bo on miał Willis, no Rocketa on miał.
O Boże, co my się rozwaliliśmy, Tanas.
A, widziałem, <laughs> widziałem, widziałem.
On miał Rocketa, więc...
O, idź pan w ciul.
Jadę.
Dobra.
Co to jest?
No, może być ciekawie, ale...
To coś innego.
Ty, dajmy... To jest fajny, ciasny. Będzie z nimi ciekawie.
To jest fajne na tego, albo na Killer B, nie, Killer B, nie, albo na Killer B, albo na tego właśnie.
Ile okrążeń? 4?
Trzy zostaw, trzy zostaw.
Dorbiego.
Dobra, 3, dobra.
Rocket?
Albo Rocket.
Albo El Matador.
Też jest taki wyścigowy.
Tylko Rocket.
Chyba Rocket. Będzie ciekawiej, bo z botami będziemy mieli ciężej.
No będziemy mieli wciul ciężej, bo to jest typu C klasa.
Ja bym wziął Rocket, no.
No, tym bardziej, że jeszcze ty masz dowalonego tego Rocketa, więc...
O kur...
Dobra.
O?
Okej, let's go.
Czyli Willis i Hals
Jakiego ma?
No nie no, już nie zmieniaj. Czy już teraz...
To nitro tylko zmienia, żeby się nie grzał tak.
ulepsza.
Jo, no to teraz będzie dobra.
Nitro zmieni.
Co pokaż, co tu można mu wrzucić. Silnik.
Mało kredytów, okej, dobra, już nie stać mnie wtedy. Za dużo nie poszalałem, na ciebie nie dogoniłem, tak więc...
Aha, ja nic nie mogę zrobić, bo bym musiał teraz...
Na ciebie nie dogoniłem, tak więc spoko.
Dobra, mniejsza z tym. U nas Rocket nie ulepszony zbytnio. Na pewno coś więcej niż podstawy mam. Ale to tyle. No to będzie cięższy wyścig na pewno. Ale ty, oni też fajne auta.
No to lecimy, będzie grubo.
Ło, masz dobrze skrzynię ustawioną, Tanas.
Ale mnie leci z tyłu. No to jest najgorsze, jak jedziesz pierwszy, dostaję zawsze strzała na zakrętach.
<laughs> No. Ole szok.
Na razie.
Elo. Elo glina.
O kurwa.
<laughs> Ale się kurwa zatrzymali. No. O, Pershing wjechał.
O Jezu! Ja mnie ścisnął, sorry, to ja nie chciałem, gościu we mnie wjechał od boku i nie mogłem nic zakręcić.
Ja pier... Nie mam... Chyba drzwi już nie mam.
<laughs> Ten najlepszy to jest z tymi, ten najlepszy to jest z tymi tubami tu.
Ja też trochę jestem. Ej, zobacz! On wiedział, że ja w niego chcę wjechać. Ej. Szok. Uciekł mi, normalnie zjechał. Aż dziwne.
Karma. <laughs>
Don Kalma. O, dzięki Pershing.
Iść?
O, skąd ty się tu wziął?
Cześć, co tam?
Witam serdecznie. Weź, dałoby radę linkę podczepić, bo twój szybszy.
Okej. <laughs>
Może czy... Nie, ty masz drzwi otwarte, myślałem, że masz koła tak wysunięte.
Łoż, kur.
Ale się ładnie ciszę. Wódka zakąsny.
No jak na to auto jesteś, dobrze idzie.
O, ale się wrąbał Willis we mnie. No to chłopaki tu mnie cisną, co nie?
Nie wiem, która jest szybsza.
Chyba tamta strona. Bo ja tamtędy pojechałem, ja o wiele szybciej wjechałem.
Rura. No ktoś tu murek już przypierdzielił.
<laughs>
Ale Billy znowu tam wjechał. On ma bardzo podobne auto do naszego.
Willy jest mocny.
Chłopiec ma jakieś tam większe. Od naszego.
Jo, Willy ma Rocketa, czy czego, czy Bulleta.
Ole idzie skubany.
Ale poszedł. On jest bardzo szybki i on na prostych będzie nas doganiał, ale na zakrętach, ale dobrze wszedł zakręt, szok. Tak się można bawić.
O ja pierdziela, tu z czwórka chłopaków do mnie dojechała.
Kurde, nie wiem jak tam na wprost, tam jest ciężki zakręt do ogarnięcia?
Jednak ta chłodnica dużo, dużo dała. Nie grzeje się. Samochód tak. <laughs>
Ojebie, jedź stąd!
Kuńc.
Serio? A, no.
No, szybsza jest ta.
Niby trudniejsze trochę, ale może być szybsza.
No, ale nie powiem, ale no Willy porobił tutaj, to nie?
Ta była fajna traska, mogłem.
A zobacz co miał.
Szkoda, że dwa razy pojechałem tamtą, nie sprawdziłem tego. Bo jednak, no te 2 sekundy gdzieś traciłem na tych okrążeniach. O, niby tam, tak, dwa, tu były dwa hamowania, a tu było jedno.
Powiem szczerze, że czy jedna, czy druga strona jest ciężka i...
O Jezu. Nie, ta po prawej dwa hamowania są. Nie dość, że musisz za pierwszym razem shamować, to jeszcze drugim razem hamujesz, żeby...
Tak, tak.
A tam hamujesz raz.
Ale jedziesz cały czas po asfalcie jednak.
No jedynie to, ale jak mieliśmy akurat to auto...
To jest to.
Kurde, no dobra, niech będzie to i na koniec dasz jakąś tą ósemkę taką zwariowaną.
Muszę znaleźć, bo tak po nazwach to wiesz.
Aha, okej, dobra, czekaj. Kombajny to będą za słabe. Kulbusy nie damy rady.
Czemu my nie jeździliśmy jeszcze dzisiaj? Tym Blade'em nie jeździliśmy, Gremlinem.
Gremlin, Gremlinem. Dawajcie Gremlin. To by Gremlin na taką łączoną będzie kozak. Tylko daj tu może 4 okrążenia? I na koniec damy 8 na ósemce jakiejś i gitara.
No daj więcej, bo...
Daj tu 4 okrążenia i będzie kwit. Dobra.
Dokładnie.
Bo jednak te 3 okrążenia takie kurde z tymi botami na końcówkę fajnie.
Szybko, szybko, na taki...
Na końcówkę fajnie z nimi.
Gościu zapomniał poruszyć.
Finish.
O ja pier... Co oni mi tu robią?
O kur... Masakra, co się z tyłu dzieje, nie pytajcie.
Tylko słyszałem.
Najważniejsze odjechać teraz jak najszybciej, nie?
Słyszałem tylko Bolka.
Dobra, jeden mniej. Na razie. O kurwa, ja też.
Jaki debil!
O kurwa, no nie mam kompa.
Ja pierdolę!
Jak mi zacięło.
Nie masz czego?
Ciele.
Nie mam kompa.
Aha!
<laughs> Nie mam kompa.
Ja myślałem, że ty myślałeś, że tam jest skrót, ty idealnie skręciłeś tam.
Nie, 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 nie miałem tego, zacięło mi kompa.
A nas to ty?
Co ty, jestem czwarty.
Ale mnie żultuś... Ja, chłopie, Adam idealnie wykręcił w te.
No to jest najgorsze, jak wyjedzie z...
Nie widziałem, trochę.
O ty kurde, Pakoma. Gościu z Bakomy jedzie.
Pakoma? Aj, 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 szkoda.
O kurwa, o kurwa.
Wcześniej Ale mnie <laughs> Ale wy...
Piękny walczy.
Widziałeś?
To widziałem cię, ale co boty później zrobiły, to to samo. Ja teraz poszedł właśnie, Willy poszedł do rowu. Już cię nie pchał.
Willy poszedł. To jest Willy Extreme chyba.
O Jezu. To odwaliłem.
Dobra, tam na razie.
Adam, będziesz skręcał znowu w lewo?
Tak. Zobacz, na ciebie jedzie. Willy. Serio? Po co zahamowałeś? <laughs> Ja pierdzielę.
Chciałem na ten zakręt dobrze wjechać.
Szczerze? Zamiast <laughs> zahamować i zaszkodzić, to mi pomogłeś, tak szczerze, to nie?
No ja chciałem, że ty na wprost polecisz.
Nie, no już raz mi się zaciął komp, drugi raz mi się chyba nie zatnie na okrążeniu.
I rura.
O. Tu mi nie pomogłeś. Najgorsze jest to, gdy jedziesz i ci trzech naraz wyprzedzają. Oj, bardzo rzuci dupkiem, co?
O ja pierdzielę, co ten z przodu dryftuje.
Dryftuje.
Boże,
Dobrze, dryft teraz niego.
Boże! Adam na dwójce chyba żeś pakowałeś w to.
O Boże, jaka to jest zacięta walka, czterech walczy.
Mój Jezus, nie mogę wyhamować. Ten jak mi odjechał z przodu. Bakoma, karakan. Idź.
Dzięki.
Jurgen Beruge. Kurwa, nie hamuj mi. Przeciwniku.
Ale kurde masakra, ty tam w ogóle który jesteś?
Ja drugi.
Drugi. Bo Bakoma go wyprzedziła.
To czyli ty tam jak przy tym jak ja dachowałem, to ty ten, wyprzedziłeś mnie.
Aj, pojechałem no. Biłem się z Williem, ale wygrałem.
Ten jak się wrąbał we mnie.
O, tu na 100% poszły amortyzatory.
Zresztą ten Willy mnie dalej goni.
Willy ma przekichane, bo nie ma tutaj dużo prostych.
Jak ja z takim zakrętem, że...
Dobra, to jest fajny wyścig. Ten mi się już, to auto mi po prostu zgrało się mega.
No, auto tak, auto do tego wyścigu jest idealne. A to, że jest last lap.
Jo.
S.
Ogólnie zakręty ma. Ty, ta Pakoma, która mnie wyprzedziła wtedy, to on wygrał.
Tak.
A.
O kurwa, ten NASCAR mnie goni.
Naska.
Aha.
Nie masz karę, to.
Jest, wpadnę, wpadnę, wpadnę w ten zakręt, git. Uff. Uff. O bo...
Adam dojechać nie może.
<laughs> Ja...
No.
Co ty jeść do łasce?
<laughs>
4-7.
Słabo.
My podobne czasy widzę, pokręciliśmy. Najlepszy czas z naszych miałem ja. To nie ma źle. Dobra. Uff, fart. Spróbuj tam nas coś znaleźć.
O mój Jezus.
O! Chciałeś ósemkę? Masz ósemkę.
No i mamy ósemkę, daj 8.
Masz. A tutaj chyba
To nie, to
Daj 8.
do...
jest wyścig?
A nie, okrążenia są.
Jo, to jest wyścig.
Może nie?
No to ja.
To nie wiem, co to jest.
Tak. To będzie wyścig, to nie będzie demolka.
Dobra, to daj 6.
To będzie wyścig na kół.
To daj 6.
Dobra, 8.
Będziemy w kółko się kręcić od... A to są te ósemki, co latasz od jednej do drugiej. Po kolei.
Aha, no dobra, no spoko. Czekaj.
To co bierzemy na to?
Czekaj, no coś, co wytrwa trochę, nie? Gremlin był, Rammer był. Hammerhead był, Starbeast za szybki, nie wytrzymały. Kurde, no dwa razy tym samym nie będziemy jeździć.
Znaczy tylko najbardziej wytrzymały to tylko Ramer. Tak szczerze.
Kurde, Blade. Jedziemy tym Blade? Tylko że on jest dobry na... No ale dobra, trudno.
Blade nie jest wytrzymały bardzo. Nic nie jest wytrzymałe.
No, tym bladem, bo bladem nie jeździliśmy.
Starbist. A.
No, weź blad.
No albo dobra, ty. Albo tego Starbista dajmy.
Mój bullet jest bardzo wytrzymały. <laughs>
Dajmy tego Starbista, bo Starbist przynajmniej ma prawie piątkę wytrzymałości.
No.
Tylko będziemy mocniejsi od botów, no ale to przy tylu okrążeniach to może być nawet spoko.
No to Starbist.
Ostatni samochód dla nas ma.
Jo.
O kurde.
Chociaż wszyscy mamy takie same te Starbisty.
Wszyscy mamy źle w głowach. No dzisiaj macie dwa odcineczki prawdopodobnie, jeżeli wszystko dobrze pójdzie.
Rzeź.
O, ja cię kręcę, czekaj, ja nie mogę sobie skojarzyć, co to było z tymi ósemkami.
No to zaczynamy.
No jedź!
Bomba na wanie. Oni nie wiedzą, jak pojechać.
A, dobra, to to.
Jedziesz albo w jedną, albo w drugą.
Dobra, i cały czas są ósemki.
Willis, spadaj.
Teraz uwaga na lewo, czy na prawo, przepraszam. <laughs>
Lewa, do prawa.
Dobra, Willis is dead.
Tak wygląda zabawa.
Ja źle tu poszedłem,
Ale tutaj chłopaki wpadli, co nie? Szok.
nie mogłem znaleźć tego.
I... Dobra, spróbujmy ten.
Ja jeżdżę tędy.
O kur...
Ale milimetry chyba, co?
Była kasacja.
Stacja 10. Bolek wjeżdża na pełnej.
Stacja 10. Dobra, Tanas pojechał za mną. Nie wiem, ty rzucasz biegi Tanas na zakrętach, czy nie?
Nie, nie. Samo mi rzuca automat.
A, no to widzisz, ja se zrzucam. To jest może pewien minus. Na ręcznym tu wchodzisz, czy nie?
Nie. Hamulce normalnie. I rura.
A, no to widzisz. To czyli każdy ma swoją taktykę.
No też rura.
Eee!
Balet.
No chłopie, godzinę kapcia on pali, jak ja nie zrzucę mu biegu. Łe, łe, łe. Dobra, on teraz szybkie okrążenie dość zrobił.
Normalnie jakbyśmy w jakimś filmie grali, tak driftujemy ze
No.
No.
zderzakiem.
Jak te drifty takie.
No.
Dobra, teraz jest idealny, lecimy po najlepsze okrążenie, ludziska. Jedź tym przychlastem z przodu. Kur. Nie, nie było najlepsze. Kurna, dziot, szóste. 6 na 8.
Robi wrażenie.
A tutaj Grand Prix jest takie, że to jest hit, to nie?
Boże, masakra, dohamowanie ręczny i jeszcze zrzucenie biegu. No ja u siebie trochę odwalam.
O skur...
Dobra, dobrze się tam trzymasz blisko, bo...
Ale szok, że my w ogóle ani razu nie zderzyliśmy się z nimi, nie?
Dobra, jest dublerka powoli. Ej, dobre auto sobie wzięliśmy.
No.
No dobre na te boki.
Kurde, tracę te sekundy. Zrobiłem raz dobre okrążenie.
No i wreszcie się uderzenie zrobiłem.
A sino, że przy dopiero takim okrążeniu.
No, straciłem dużo.
Teraz.
No i uwaga. No ostatnie będzie masakra.
No to będzie tragedia już.
No bomba na balet to. Patera, co tu się dzieje?
Jej, najlepsze okrążenie!
Hello!
Eee!
<laughs>
O, fuck, wiedziałem, kurde, jednak na 10 okrążeń to mogliśmy dać.
Kur...
Ale bomba tu się zrobiła, to już była sieka 4 na jednego.
Nie. Nie rób mi tego. Musimy to wygrać, drodzy państwo. Musimy to wygrać, mamy to. Mamy to, mamy to, kurde.
O ja pier...
Ta ostatnia akcja była kozak.
Na koniec nie pytaj.
O Boże, ten jest piękny, nie? No ten Amerykaniec Harris, zarobiste.
Jak przejechałem bokiem, to jestem w szoku.
No. Kozak jest. Furę ma taką, że fajny dach ma ogólnie też.
I coś tu jeszcze...
Taki cabrio niedługo będzie.
Jeszcze Adam jedziesz? Jo. Nie, już teraz nie.
Ja już skończyłem.
Dobra, mamy to, mamy najlepsze okrążenie, czyli najlepsze zostawiamy na koniec. Bardzo się cieszę z tego, cieszę się, że Wreckfest powrócił, ale mówię, chyba zrobimy coś takiego, że wywalimy to resetowanie, jeżeli się da w ogóle. I wtedy, no, to będzie ciężko.
Da się.
To będzie do grania ciężko, ale wtedy będzie naprawdę można się fajnie pościgać, no bo jak się gdzieś wywalisz, będziesz musiał uważać na zakrętach, nie będzie już takiego wjeżdżania bezsensownego w siebie.
Daj spokój.
Bo trzeba będzie też rozkminiać, gdzie cię później wywali. Także co, my wam dziękujemy za uwagę do kolejnego odcineczka. Zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej. I na razie strzała, trzymajcie się, cześć!
Na razie.
Cześć.